Jan Brzechwa, Akademia Pana Kleksa. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnimi czasy w kinach pojawiły się już chyba dwie części filmów o panu Kleksie, ale jakoś umiarkowanie mnie to obchodzi. Nawet nie wiem, czy to wierna ekranizacja książki, czy raczej takie tam nawiązanie. Zresztą wy pewnie wiecie lepiej. Napiszcie w komentarzach, co to za filmy. Ja się na to do kina nie wybieram. Szkoda kasy. Lepiej chyba obejrzeć pierwszą ekranizację, która mimo swoich 40 lat na karku wydaje się być ciekawszą propozycją. A jeśli chcecie poznać treść książki Brzechwy, a nie chcecie tracić za dużo czasu, to mam dla was propozycję. Zobaczcie moje krótkie streszczenie, całkowicie za darmo. Nie musicie nawet dawać żadnych lajków, subów i innych łapek w górę. Choć jeśli to zrobicie, to będzie mi bardzo miło. Dobra, to do roboty. Akademia Pana Kleksa to opowieść Jana Brzechwy o niezwykłej szkole prowadzonej przez profesora Ambrożego Kleksa, człowieka obdarzonego magicznymi zdolnościami i niezwykłą osobowością. Narratorem książki jest 12-letni Adaś Niezgódka, który trafia do akademii i opisuje swoje przygody. Szkoła pana Kleksa znajduje się w tajemniczym budynku otoczonym parkiem. Uczęszczają do niej wyłącznie chłopcy o imionach zaczynających się na literę A. Choć nie ma tam chyba żadnego Anala czy tam Alana. Akademia to miejsce pełne magii, gdzie tradycyjne przedmioty szkolne zastąpiono niezwykłymi zajęciami. Uczniowie uczą się na przykład barwienia chmur, naprawiania zepsutych przedmiotów czy wycieczek do bajek. Każdy dzień rozpoczyna się od śniadania przygotowanego przez samego pana Kleksa za pomocą magicznych sztuczek. Profesor Kleks to postać tajemnicza i niezwykła. Jest znany ze swoich kolorowych piegów, które sam zbiera i przechowuje w specjalnym pudełku. Jest również mistrzem zmieniania rozmiarów swojego ciała i potrafi latać. Jego towarzyszem jest mówiący szpak Mateusz, który skrywa tragiczną historię. Kiedyś był księciem, ale został zamieniony w ptaka przez złego czarnoksiężnika Filipa. Adaś Niezgódka trafia do akademii jako nieśmiały i pełen kompleksów chłopiec, który nie radził sobie w tradycyjnej szkole. W akademii odkrywa swoje talenty i przeżywa niesamowite przygody.
Wraz z innymi uczniami uczestniczy w lekcjach, takich jak tworzenie kolorowych kul energii czy wędrówki po bajkach, gdzie można spotkać postacie znane z literatury. Adaś zaprzyjaźnia się z panem Kleksem i poznaje sekrety jego magicznych umiejętności. Jednym z kluczowych wydarzeń jest wyprawa do bajki o dziewczynce, która zgubiła pantofelek. Uczniowie wchodzą do tej opowieści, by pomóc bohaterce. Adaś, z początku niepewny siebie, zaczyna dostrzegać, że również ma odwagę i zdolności. Szpak Mateusz jest nie tylko towarzyszem pana Kleksa, ale również ważnym elementem fabuły. W pewnym momencie Mateusz wyjawia Adasiowi, że został zaklęty w ptaka przez Filipa, mechanicznego lalkarza. Okazuje się, że Filip knuje plan przejęcia kontroli nad Akademią. Filip niszczy Akademię, powodując, że magiczny świat stworzony przez pana Kleksa rozpada się. Budynek szkoły znika, a uczniowie muszą wrócić do swoich domów. Adaś, choć smutny z powodu utraty tego niezwykłego miejsca, opuszcza Akademię bogatszy o nowe doświadczenia, odwagę i wiarę w siebie. Akademia Pana Kleksa to opowieść pełna magii, kreatywności i dziecięcej fantazji. Pokazuje, jak ważne jest odkrywanie swojego potencjału i rozwijanie wyobraźni. Historia Adasia i pana Kleksa zachęca do tego, by spojrzeć na świat z innej perspektywy i nie bać się marzeń. To tyle w telegraficznym skrócie. Mógłbym zrobić dłuższe i dokładniejsze streszczenie, ale nie wiem, czy bym was nie zanudził. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie bardziej szczegółowe streszczenie, a ja postaram się sprostać waszym oczekiwaniom. Tymczasem życzę wam powodzenia i do następnego razu.